Państwowa Akademia Nauk Stosowanych w Nysie pozdrawia z Wydziału Nauk Ekonomicznych i Społecznych. Ze mną teraz zacni goście, pani Bogusława Stankiewicz, skarbnik powiatu nyskiego, oraz Mirosław Aranowicz, wykładowca naszej uczelni z piętnastoletnim stażem. Spotkaliśmy się dzisiaj tutaj, aby otworzyć głowy młodych ludzi w zakresie finansów samorządowych i publicznych w praktyce. Dzień dobry, co się będzie tutaj działo?
Spróbuję zaciekawić studentów tym, jak konstruuje się budżet jednostki samorządu terytorialnego na przykładzie powiatu nyskiego, ale też szerzej omówię, jaki wpływ te samorządy mają na to, żeby ich budżety były jak największe. Więc w sposób praktyczny przekażę, jak się buduje ten projekt budżetu, co jest istotne i jakie są ryzyka, jeżeli coś jest niedoszacowane albo przeszacowane.
Mówi pani o tym z takim optymizmem, ale to nie jest łatwa sprawa.
To jest bardzo trudne, natomiast konstruowanie tych budżetów jest oprócz tego, że moją pracą, to też moją pasją. Wydaje mi się, że już te, ten budżet poznałam od podszewki i w dość akurat dla mnie prosty sposób się go konstruuje, natomiast pomogła w tym nowa ustawa o dochodach jednostek samorządu terytorialnego, która prze, przegrupowała w ogóle dochody i to jest bardzo korzystne dla samorządów i chcę powiedzieć, jak to praktycznie się przełoży też na budżety poszczególnych samorządów.
Dziękuję. Ma pan doświadczenie nie tylko praktyczne, ale również, no właśnie, jakie jeszcze, jak studenci tutaj lepiej pojmą wiedzę, jeżeli wy wystąpicie w tym panelu w duecie?
No, problem nie jest według mnie skomplikowany. Czy ponad trzydziestoletnia działalność samorządowa moja, zarówno w radach, jak i w urzędach i jednostkach organizacyjnych samorządu, spowodowała, że zaproponowano mi tu pracę piętnaście lat temu i prowadzę zajęcia z finansów publicznych, finansów samorządowych, kontroli tych jednostek. To, co właściwie przez całe dorosłe życie robiłem i postanowiłem i tu wraz z dziekanami wydziałów, żeby wykorzystać praktyczną stronę zajęć, pokazywać im, jak to działa w rzeczywistości, a nie w teorii. Teoria oczywiście jest wymagana, żeby studenci wiedzieli, na czym polegają finanse publiczne, ale praktycznie to jest to, co właśnie pani skarbnik powiedziała, z którą miałem przyjemność współpracować wiele lat, wiele kadencji i szczególnie budżet powiatu, powiatu nyskiego i powiatów jest mi bliski, bo najwięcej tam spędziłem czasu. Ma pokazać właśnie to, jak się buduje, jak, na czym polega strategia budżetowa, bo to nie jest, pani skarbnik ma rację, przez jej doświadczenie to już jest dla niej, można powiedzieć, proste, ale dla studentów i dla przyszłych księgowych to jest skomplikowana sprawa. To trzeba bazować na ustawach, O finansach publicznych, o dochodach jednostek, ustawie o finansach publicznych, samorządowych. Więc to jest tyle dokumentów i aktów prawnych, że w praktyce właśnie studenci zobaczą, że nie trzeba, można powiedzieć, poznać dziesiątek i setek artykułów, tylko trzeba w praktyce wiedzieć, jak poruszać się w dochodach i wydatkach.
I też jeszcze bardzo ważne jest, gdzie jest granica zaciągania kredytów, bo kredyty są bardzo dobrym narzędziem, natomiast do którego momentu to też jest dość istotne.
Oj, to mam nadzieję, że też wykorzystają to studenci, aby lepiej zapanować nad własnym budżetem. Panie Mirku, kogo zapraszamy do studiowania właśnie na kierunku, na którym można pana spotkać? Czy to musi być analityczny, matematyczny umysł, czy jeżeli jestem dobry z języka polskiego lub angielskiego, to też się tu odnajdę?
Powiem bez kozery, że humaniści też są wskazani. Bo ja chciałem powiedzieć, że moje podstawowe wykształcenie jest humanistyczne, jestem historykiem z wykształcenia, ale dzieje życiowe i różne doświadczenia oraz moje inne dokumenty i studia podyplomowe spowodowały, że tym się zajmuję. Nie, no to jest to otwarta ścieżka. No, tu są zarówno studenci, którzy są po liceach i, i są na administracji, są na kierunku finanse i rachunkowość, ale z tego, co słyszałem, na przykład na administracji niektórzy się z bezpieczeństwa prze-, przenoszą, bo czują smykałkę do administracji. Ja polecam studentom i zawsze ich namawiam, żeby szli w kierunku pracy urzędniczej, bo młoda kadra wykształcona w Nysie według mnie idealnie się nadaje na urzędników samorządowych.
Bardzo dziękuję. Po więcej informacji zapraszamy do Państwowej Akademii Nauk Stosowanych w Nysie.